Siema, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak wraz z najmłodszym prosem totalnie zdominowaliśmy dywizję pierwszą w Fortnite. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz i pamiętajcie o kodzie w sklepie Fortnite. Dobra, chodź do mnie. Tepek w tamtą stronę.
Mhm.
I tak możemy, czekaj.
Nie.
Albo nie, no patrz, do strony zona, dawaj.
Nie wiem.
Trzymam. Czekam na ciebie. Chodź.
No i są kolejne, mam full free, tu nikogo nie ma.
No wiem.
Otwieraj to.
Stefan. Gość, mega dużo gości, uważaj.
Boksy, tak, tak.
Wejdź wyżej, chodź, zona. Trzymam ci. Nice.
Dobra, luz.
Cześć.
Ta.
Czekaj. 3, 4. Go. Jestem. Zabudował nas. Daję schody od nich. Pretty metal quick.
Jest tu.
Otwieram front tu.
Mamy tu box na tym.
20. Nie no, nie da się grać 1v1 nawet w Fortnite. Ten ping jest tragiczny. Ten Bambik znowu mnie shitonuje. Jeśli ty też tak masz w Fortnite, to musisz pobrać aplikację GearUP Booster. Jest ona bardzo prosta w obsłudze. Jak już ją pobraliście, klikacie lupę, wpisujecie GearUP Booster, odpalacie ją, klikacie tutaj Fortnite, czekacie chwilę. Jak już się załaduje, automatycznie wybiera wam serwer Europę i klikacie wtedy Launch Game. I od tej pory GearUP Booster boostuje waszego Fortnite'a i wasz internet. Aplikacja ta pomoże wam zmniejszyć ping dosłownie na każdym regionie i wybiera najbliższy możliwy serwer do mojego domu, przez co mam najmniejszy ping możliwy. I na kreatywnym mam praktycznie 0 pingu, a w grze tylko 20, a wcześniej miałem 30 aż do 40 i nie dało się grać. Widzicie? Praktycznie 0 pingu, ja tylko odpaliłem aplikację GearUP Booster i teraz dosłownie mogę się freebuildować bez końca i z każdym wygram 1v1. Ten bambiczek nie ma już ze mną żadnych szans. Z kodem AMOS10 macie darmowy jeden dzień próbny i 10% zniżki na kolejne subskrypcje. Polecam. Ready? Już prawie zone jest.
Ta.
Chodź. Otwieram i do prawej, do prawej wysoko, do prawej wysoko. Zetuję. Uważaj na ludzi, uważaj. Wyszedłem wyżej, wyszedłem. Mama hak. Nie, wejdź do mnie, wejdź do mnie.
Jest on.
Pokaż, pokaż to, pokaż to.
Dalej, chodzę.
Pokaż. Chodź teraz, chodź teraz, dobra?
Dobra.
Walić to, walić go, chodź, lewy dół, lewy dół, chodź.
Moje... A, ta, no jestem stąd.
Wiesz, wiesz? Ja wchodzę wyżej, wchodzę, nie, jestem zboksowany, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Do lewej, do lewej, do lewej, wyżej.
Otworzyłem plecy, otworzyłem plecy.
Przejedź za mnie, przejedź za mnie, ja mam chill, ja mam chill. Gość w boksie.
Jestem, jestem, jestem. Chyba luz, ja muszę Roman.
Walić go, walić go. Chodź do lewej, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną teraz. Wyżej, wyżej, wyskocz, wyskocz, wyskocz po prostu. Do lewej, musisz wyskoczyć, full.
Wyskoczyłem. Daj mi kona.
Mam.
Dobra, no. Jest on.
Żyjesz? Full box, full box.
Jestem stąd. 30. Plecy nasze odbijałem, patrz, plecy nie nasze.
Walić, walić. Widzę. Podletowałem ci. Chodź, chodź, chodź. Fizuję, fizuję teraz, dobra?
Bo ja otwieram dół. Patrz to! 150, 150, daj!
Da, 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 da.
Wszyscy go! Góra mi wyszedł, biorę body.
Dobiłem, dobiłem.
Roman nie ma Roman.
Na ciebie są plecy, masz plecy, Predita dostałeś, Predita dostałeś. Wyjdź stamtąd, wyjdź stamtąd zaraz, dobra?
Nie, ja chilluję, ja chilluję, ja chilluję.
Chilluję. Ja full chilluję.
Idę do ciebie. Gość, picie white.
Nie mam rameny, nie mam rameny.
Wyjebie się we mnie.
Nice.
Leży, leży, leży.
Nice, spróbuj przyjdę, ja mam full tarpa, mam full tarpa.
Idę. Jestem, muszę się uleczyć, uleczę się z ramenem. Nie, gość na ulu, uważaj. Tarpuj, tarpuj jak masz. Ja macy, ja macy, ja macy. Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Wygramy to, wygramy to. Na ulu.
Uwaga, otwieram dół, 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 dół. O, góra.
Trzymam, trzymam. Pizuje nas, pizuje nas. Mam macy, mam 600 maca, 600 maca. Ja tarpuję po prostu.
Tak. A przeskoczyli. Czyli tarp, tarp, tarp. Patrz, lejer, lejer.
Layer, layer. No, dawaj, dawaj jeszcze. Riot.
Niż, niż, niż. A mam 0 HP.
Nie, nie, nie. Chodź, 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 chodź za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Dobra.
Szybko, szybko, szybko.
Jestem.
Jeszcze, jeszcze.
Patrz, pchaj, pchaj, pchaj drewno, nie mają maców.
Dół nie nas, dół nie nas. Ale dwójka na haju. Chodź za mną, za mną, za mną, za mną.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, jestem za tobą.
Nic nie nasze, nic nie nasze. Mamy dubla? Nie, chodź do... Musimy wyjść stąd, musimy wyjść stąd.
Kop.
15 buildów, chodź. No dobra, niżej. Plecy, plecy. Jestem z tobą, kucak, kucak, kucak.
No, patrz tu!
Zabijmy ich, zabijmy ich. Full box, full box, full... Nie, o zona, wejdą do nas zaraz. Chodź do mnie, chodź do mnie, zone, zone. O zona, maska, maska od zona, maska od zona. O kur...
No.
Dasz radę, dasz radę. Żyję, żyję.
Jestem w zonie.
HG mam, HG mam, HG mam. Chodź, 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 chodź.
Nara, muszę jeść rano, bo mi sickness napierdala.
Jeden build, jeden build.
Masz te bile, bo mi sickness.
Trzy buildy, trzy buildy. Podskocz, podskocz na to po prostu. Nie, dzisiaj się. Żyję, żyję, żyję. Chodź, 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 to trzy dopiero. Na kona wejdź tu. Musimy się bić zaraz, musimy się bić zaraz. Ja mam 10 HP. Ja mogę się bić, ja mogę się bić, ja się tu.
Narobi się, a my się rącz. Pierdolam się z tobą.
Nie, nie. Ty graj na to 3.
To! Nie, ja mam sickness, ja mam sickness.
Tak full?
No, no, no tak.
Już masz?
Zbieraj, ta, ta.
Pełen markera. Trochę wcześniej dajemy. 3, 4, już. Jestem perfekcyjnie od zona. Jestem Logan, wejdź Logan do mnie. Jest żył? Okej.
No jestem z tobą w boksie.
Dobra.
Do nas, dawaj.
Dawaj. Jestem. Jestem, jestem, wejdź do mnie, wejdź do mnie.
Jestem z tobą, no jeszcze jesteśmy.
Ja tu buduję wyżej.
Patrzę plecy, ja patrzę plecy.
Ja budowałem do zona kawałek.
Mhm.
Pre, uważaj. Do lewej jedno pójdę. Daję maskę najwyżej.
Moc.
Ja mu. Chodź, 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 proszę. Chodź to, chodź. HG jednak nas nie patrzy. Chodź. Jesteśmy.
Zablokowałeś mnie, na razie. Patrz, patrz, bijaj, lecz chwilę się. Czopuj.
Front, front trzeba. Niszcz to, niszcz to.
Poczekaj, chodzę wola, chodzę wola.
Musimy mieć Logan. Full box, full box. Nie, chodź, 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 chodź za mną. Nie, nie.
Leży.
Mamy. Ja po prostu tarpuję, no.
Masz timer, Masz meta, masz.
O, jak mało osób. Szukaj chwilę jakiegoś.
Patrz, no idiot.
Front, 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 front. Nie moje.
Dawaj,
Chodź, chodź, solo, solo. Mam. Nie, do lewej, do lewej. Patrz plecy.
podmieniam plecy, patrz, na wallu.
W zonie jesteśmy.
20 white.
Chodź za mną, za mną, za mną, za mną. Bo to nie moje wszystko.
No okej, no.
Góra, nie, góra, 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 nie.
Patrz plecy, patrz plecy, patrz plecy.
Przejęli, przejęli front. Chodź do lewej. Nie mogę to budować, musisz przejść szybko. Musisz być kratka, kratkę ze mną, jesteś?
Ja muszę kopać, ja muszę to kopać, czekaj, bo ja nie przejdę.
No wiem, patrz plecy.
Masz te twarde, masz. Masz twarde.
Dobra, do lewej, chodź, chodź.
Ta na wallu.
Chodź, chodź, chodź teraz do mnie.
Zabiłem.
Nice, masz masę z niego?
Zero body. Tam mam. A nie miał nic, nie miał nic, wziąłem twoje drewno.
Kopiemy się przez budynek szybko, chodź, chodź, chodź. Niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to. I trzeba się kopać front, musimy mieć front tu. Dawaj, dawaj, niszcz to, niszcz to, niszcz to, głębiej. Ma otwartych, mam.
No to ja mam zero.
Okej, nieważne. Mamy low ground full, złapiemy zaraz killa jakiegoś.
Wiesz.
Szukaj, szukaj, szukaj. Lód jest po lewo, PM jakiś.
No jestem takim się. Patrz, patrz, patrz!
No jestem.
A.
Gość nad nami przeciął. Solo, solo. Czopuję go. Czopnąłem.
Mam plecach.
Nie.
Cześć, gra chwila. O, widział mnie. Nie się tutaj.
Nie mam twardych, nie mam twardych już.
Okej, też nie mam, 16 widzów.
Teraz ja mam.
Lód? No nie wezmę tego.
Czopuję.
Okej.
Cofa się, cofa się. Daj mi się, daj mi się, daj mi się. Full się cofa na nas. Klatka w klatkę, szukaj killa jakiegoś. Rzucam, rzucam, chodź do mnie, chodź do mnie.
Patrz, patrz. Dobra. 20, 40, zabiję, zabiję.
40, crack, nice, nice. Weźmy jego lód, weźmy, cofnij i ulecz się mini.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. A, mamy full tapa.
Wiem, wiem.
Patrz na mnie!
Weźmiemy, weźmiemy, weźmiemy.
Drop, drop, drop! Co?
Cześć, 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 cześć.
Boksie, boksie, full piece, zabiję, zabiję, zabiję.
Nice, nice, nice. Chodź tą tarpą, chodź tą tarpą nasz.
Wigram.
Chill, masz to, ulecz się. Top 7 już, wygramy to. Matce masz jakieś? Ja nie mam nic.
Mam,
Dawaj szybko, trzeba to kopać. Kop, chodź, kop front, kop front, kop front. Nice, mamy logan.
Patrz,
Nie nasz tu? Uważaj. Wszystko nasze, on jest na dole gdzieś, kopie się.
patrz, plecy, patrz, plecy. Właśnie nie, on jest na nami.
Nad nami jest jeden. To jest solo, solo i duo. To, jesteśmy.
Dropuję, dropuję! Na naszym konie, box.
Dead, dead, dead.
Biorę masy.
Bierz, weź to, weź to, weź to.
Mam masę, masy, rzucam ci, rzucam ci.
Zaraz zeskoczą, zeskoczą zaraz, uważaj.
Top 3. Mam masę, wziąłem kolejne masy, wziąłem, masz.
Okej, okej, niższo, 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 niższo. Będą schodzić, będą schodzić.
Okej, masz masy, masz twarde.
Nice.
Jeszcze 50, nie wziąłeś, nie wziąłeś, masz.
Top 2, top 2. Dawaj, tu i tu. Okej. Musisz zejść zaraz. Bijmy się, bijmy się już. 20.
100 zabiłem. Ja zabiłem.
Dobi, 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 dobi. Ja się. Nie.
I ładnie, dobij, nice.
No.
Anty, zajebista gra.
Boże, dobrze, że ten. Nie nasze, nie nasze, to już.
A, to nic nie widzę.
Przetarpuj to jeszcze, kawałek. Zniszcz to, prosto zniszcz to. Wychodzę wyżej, dobra. Chodź, chodź, chodź.
Okej.
To below. Co?
Okay. To jest na 6 osób. Plus.
Mam pre, mam, pa. Kurwa, cofnij, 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 cofnij jeszcze. Dałem po bokach.
Od góry, od góry. Kon, kon, kon.
Dawaj, dawaj. Już. Jestem, jestem, jestem wysoko, jestem second high.
Jestem w zonie.
Do mnie, do mnie dojdź.
Wiem.
Otwieram, spróbuj to nabić, spróbuj to nabić. 60 white.
Zabiję, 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 mój kill.
Dobij, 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 dobij. Nice.
Dobiłem, dobiłem, zajebiście.
Idziemy, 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 idziemy. Chodź, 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 chodź. Wyżej jedno, wyżej jedno.
Full box, full box.
Fizuj, fizuj, fizuj.
Wyjdź tam, walić to, walić to.
Nie, nie ma go.
Fizuję, fizuję, idziemy niżej, idziemy niżej.
Fizz, fizz. Tak.
Po konach, po konach, chodź, chodź, chodź. Niżej, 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 niżej.
Faluję, faluję. Plecy zamykam.
O kurwa, spadłem. Low ground, low ground, dawaj low ground, zajebiście jest.
Jestem to, zajebiście spadliśmy.
Jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej idziemy. Budujesz podłogi tu. Nie ma góra, nie ma góra, podnieś to.
Czekaj.
Mam tu. Chodzimy jeszcze niżej jak coś. Chodź. Front, front, lo, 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 lo.
Patrz, boksie, boksie!
Na wallu.
Patrz, to jest debil! Na wolu, solowa, solowa!
Uważaj, no. Twarde, twarde potrzeba.
Masz te, masz te, masz te.
Rzucam, rzucam, chodź, chodź. Tu, chodź, chodź, chodź.
Masz MK?
Co? Mam, mam.
Okej.
Masz połowę? 200 drewna, 200 drewna.
Patrz, patrz, na wolu! Drzewo, solowa na wolu!
Dostałem, dostałem.
Okej.
Ramen, ramen na wale. 15 minut. Tarpowałem, góra nie ma, góra nie ma.
Dobra, mam tu.
Dawaj, dawaj. Nice. Tu na wallu. Nie. No, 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 no. Gość jest na wallu. Nie, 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 muszę się uleczyć, muszę się uleczyć. I muszę fizować, ty fizuj, ty fizuj, już fizuj, już teraz fizuj, już teraz fizuj.
Okej. Nie.
Musimy od zona pójść, musimy od zona pójść. Walę jeszcze jednego. Ja wziąłem bigi. Chodź już, chodź, no.
Otwieram. Na wolu, stąd zabiję, zabiję.
Nice, nice. Wyskocz wyżej. Dawaj, jestem mid ground. Low, low, low znowu. Jestem perfekcyjnie. Musisz do mnie. I mam jednego builda, jednego builda.
A, mam, masz, masz. Masz, dałem, dałem, dałem.
Zero ma gość, zero, no. O, ma zero, ma 1 HP.
Mam zrobili, zrobili, mam. Fizuję, fizuję.
Ja dwa, ja dwa. Gość na ul, patrz, patrz. Crack, dead, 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 dead.
Zgodę zabiję.
Dobij, dobij, dobij. Macy. Gość, boksie, 100!
Boksie, boksie. Daj, zabiję, zabiję, zabiję. Wychodzę, mam hap.
Nie mam nic.
Kap maca.
Ja też mam, ja też mam, ja też mam.
Tu kapałem. Mam czwórkę, mam czwórkę.
Mało buildów, mało buildów, leczę się, leczę się.
Napierdolę Ja mam kap, ja mam kap. Podmieniam górę.
Buduj, buduj, buduj wszystko, ja muszę się uleczyć do fulla, będę miał fulla teraz.
Masz po splicie, splicie.
Nie, bez, bez, bez.
Splicie.
Uważaj, uważaj.
Próbuję go zabić, czekaj, nie mam ammo.
Ja się leczę bigami, 4 buildy.
Zabiłem? Nie, nie mój kill, kurwa.
Top 3, top 3, top 3. Zejdź w dół może. Nie, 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 jeszcze nie.
Mam kamacę.
Wygramy to, wygramy to. Kupuję biga. Top 2. Bijmy się z nimi może.
Boksie.
Nice, dobijam. Nice.
Zabiłem.
Ja się dobudowałem full, wygrasz to. Dawaj, wygrywasz, przecież jesteś najlepszy.
On jest na górze, on jest na górze, on ma, on jest...
Spróbuj, spróbuj.
Daj, a.
Nice, nice, let's go!
Nice!
Let's go, Pepcio, let's go! Masz?
Aha.
Otwieram.
Aha.
Klikam.
No to dawaj.
Jestem, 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 jestem.
Dawaj się.
Zarpuję teraz. Patrz na te buildy. Chodzę tu jedno wyżej, musiałem. Dojebałem mac teraz, ale... O, zona, zona.
Dobra. Patrz.
Chwilę. Musisz mi splitnąć metal. Możesz?
Tak.
Otwieram tu 2, 3, 4.
Dobra.
Tepam.
Tepam.
Jestem. Uważaj. Chodź do mnie.
No, jestem z tobą.
Trzymam kołny. Otwieram 3, 4, 3, 4. Jestem low ground, jestem low ground.
Jestem z tobą. O, jestem full. Dobra, idę, idę.
Chodź do mnie coś. Masz zabudowanie ci plecy.
Daj ramen, daj ramen, daj ramen, ramen.
Zaraz ci dam, zaraz ci dam, poczekaj.
Okej.
Chodź, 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 chodź. Okay. Skoczyłem full 50. Chodź, chodź.
Podmieniam. Dobra, to się donieśmy.
Masz szaman, czekaj. Jesteśmy w zonie, tu chodź, chodź. Teraz jesteśmy. Nie moje, nie moje też.
Dobra, ramen, idę do ciebie.
Okej. Możesz już? Fizuję.
No idę, idę.
I tu w dół idziemy, chodź, chodź. Jeszcze Logan, Logan, jesteśmy przeciami, przeciami, full.
Dobra. Ty biega.
Kona ma, bo teraz będzie podmieniał dubla nam.
Otwórz to.
Okej. Max Max do prawej, chodź do lewej i tepek, do lewej i tepek wysoko.
20.
Jestem perfekt, jestem perfekt, minigram. Musisz do mnie przyjść, musisz.
Jestem. Patrz dół.
Nasze buildy, nasze buildy.
Patrz.
To?
Który? Czekaj, robiłem na
Nie, nie, fizz, fizz, fizz teraz. Daję.
Okej, fizy.
Nie mam nic, podmieniacie.
Bye, ball. Trzymam, trzymam, chodzę.
Pokaż, fizuję, fizuję. Edytor podłoga, no. Cześć, chodź wyżej, chodź wyżej, chodź wyżej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
O, sorry.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Jestem tam, zablokowałem się, dobra, widzę.
Jestem. Dół nie nasz, dół nie. Będą podmieniać dół, będą podmieniać dół i górę. Podmieniałem już tu, podmieniam. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, chodź wyżej, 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 wyżej. Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Jestem tam.
Góra nie moja, dół też nie. Dół, dół, biorą dół.
Patrz.
Znowu wezmą. Wyjdź stąd, wyjdź stąd jakkolwiek. Spróbuj przeedytować.
Wyszedłem, czekaj, wyszedłem do góry.
7 buildów macie nasze.
Krzyczałem, okej, wtedy ich.
Nie, nie mam buildów.
Czekaj, do boku, do boku.
Lo, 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 lo.
Nie.
Nie mam buildów teraz, nie mam, mam 0 buildów dosłownie.
Nie widzę. Mam, mam, mam.
W boksie, w boksie.
Boksie. Masz splity, splitałem. Daj, podmianę.
Gdzie ona, gdzie on? Musimy go zabić, musimy go zabić, chodź. Na ulu.
Daj ci buildy.
Mam. Plecy.
Plecy, plecy.
Oj, gra solo.
Boksie, 150!
Nice.
Spadłem do boksu. 190!
Unlucky. Spisował mnie.
Top 9. 0 buildów. Hop to, on nie przy... Lewy dół idzie. Top 9. Nie. No i zajebiście.
Leży.
Masz syfon. Weź masy, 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 masy. Do góry. W dół, musisz dół. Zaraz zajebiście. Top 7. 0 buildów. Okej, zajebista gra.
Unlucky, kurna no.
Dobra, zajebisty kap, Amos. Stopuna.
290.
Not bad.
Not good.
Not bad, but not good.